You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane.
Górka już za mną. Jestem teraz ja gdzieś tam, kurwa, stary Klukom. Dobra, teraz jeszcze do Nowego Klukomia. Do Słonic. Zobaczymy. No to jest typowe na tych wycieczkach. Wszędzie, kurwa, psy szczekają. Ciekawa rzecz, jakaś wydarzyła na wycieczkach. Zawsze coś się wydarzy. Ten koleś tego samochodu. A czy to jest takie ciekawe, kurwa? Nie wiem, ale mył sobie ręce w tamtej kałuży. Już jestem, nie wiem, gdzieś tam i pojawia się głód. Mały. Pojawia się głód, kurwa mać, ale nie chcę jeść, no o co chodzi? Żeby dojść tam i dopiero ewentualnie, jak już będzie kryzys taki duży, to ewentualnie zjeść, bo celem nie jest, kurwa, ciągle jeść. Ja pierdolę, ciągle jem i od tego mi takie coś rośnie. Ech, czasami na głowie. Dobrze. 14:11. O 12:35 wyszedłem. W 15:33 odjeżdża pociąg, czyli trzeba zdążyć koniecznie, żeby nie czekać 2 godziny na następny. Bo i tak dalej, i tak dalej. Dobra, jestem w Nowym Klukomiu. Muzyczka. 46 minut pokazuję na mapach. Czasu mam godzinę. 3,4 km. Jeszcze. Gościu, kurwa! Kurwa. Źle poszedłem. A ja pierdolę. Lewą stroną drogi. Muszę się cofnąć szybko, żeby stratę nadrobić, kurwa. Szybko. Ła, kurwa. Skrótem przez pole biegnę. Do polnej drogi. O, to są jakieś tam. Tak jest. 27 minut. Takim tempem. Uff, No wiem, może zdążę. Mam 33 minuty, ale takie tempo. Utrzyma się. Zapierdziela wielki dzik. No nie powiem, żeby to było ładnie, przyjemnie, chociaż ładny domek tam dalej widzę. Jeszcze parę minut. Dobra. Słonica. O! Bardzo ładny pociąg. Kilometrów 11. Kurde, ustaw się. Za cena 7,80. 16 tysięcy, 16,5 tysiąca kroków. I ten. I cukier w dół. Tam nie wiem ile, bo ten zegarek pokazuje, <laughs> że mam prawie zawsze dobry cukier. Mój smartwatch z Chin. Za 80 zł.
Następna stacja Choszczno.
Tadam! Piękne dziewczyny.
You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire.